Znajdujemy się w strefie zamieszkania. Pewna ulica w pewnym mieście, nieważne gdzie, nieważne u kogo. Bardzo charakterystyczne rozdzielenie jezdni od tras przejścia pieszych, więc trudno powiedzieć, co było najpierw, czy najpierw wybudowano układ drogowy, a później wprowadzono strefę zamieszkania, czy na odwrót. Mamy tutaj pomiędzy zieleńcami a posesjami wydzielone chodniki dla pieszych. Taka słoneczny kolor kostki brukowej, zjazdy bordowe, miejsca postojowe wyznaczone znakiem D18 zgodnie z zasadą oznakowania w strefie zamieszkania. Jak można zauważyć, nie ma tutaj na tym odcinku żadnych elementów uspokojenia ruchu. Co prawda odcinek nie jest zbyt długi, ale mimo wszystko człowiek by się spodziewał takich elementów. Tabliczka pod znakiem D18 już jest bardzo mocno wyblakła. Jeśli chodzi o napis płatny na znaku D18, to to powinno być niżej po prawej w tym momencie. Miejsca postojowe wyznaczone, chociaż tu w tym momencie czerwona bordowa kostka wskazuje, że może to być już planowany przyszły zjazd do posesji. Mamy tu oczywiście miejsca postojowe. Jedno z nich jest wyznaczone jako miejsce dla osoby niepełnosprawnej. Znak D18 już trochę zabrudzony. Można ewentualnie jeszcze sprawdzić, jak jest. O, ja mam taki roboczą metodę. Jeżeli pięść nie dotyka znaku drogowego, to znaczy, że te minimum 2,20 warunek jest spełniony. Powierzchnia miejsca wyznaczonego dla osoby niepełnosprawnej jest elegancko na niebiesko pomalowana. Jeżeli chcielibyśmy policzyć, ile ono ma, no to mamy tutaj jeden, drugi, trzeci, czwarty krawężnik, więc jest około 4 metrów szerokości. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty krawężnik, 4 na 5, więc minimalne parametry miejsca dla osoby niepełnosprawnej są spełnione. Oczywiście tu już jest kolejny problem w strefie zamieszkania. Zasada wskazuje, że nie stosuje się oznakowania drogi z pierwszeństwem, a na załączonym obrazku widzimy znak D1. Za znakiem D1, jak wskazuje geometria i Kostki brukowe, no są to trzy miejsca postojowe nieoznakowane, w związku z tym no nie powinien tutaj samochód parkować. Jeżeli parkuje, to narusza zasadę, że nie w wyznaczonym miejscu. Tak samo tutaj za tym skrzyżowaniem również jest nieoznakowane miejsce postojowe. Jeśli chodzi o te pozostałe miejsca, tamte 6 miejsc zwykłych, jedno dla osoby niepełnosprawnej jest jak najbardziej w porządku. Jeśli chodzi o fakt, że tu mamy skrzyżowanie, no to w rejonie skrzyżowania te miejsca postojowe po drugiej stronie skrzyżowania są niewskazane do wyznaczania. Tu mamy, jeśli chodzi o wlot tego skrzyżowania, mamy z kostki brukowej zaznaczone przejście dla pieszych, ale tylko na bazie kostki brukowej. Tu jest odcinek drogi bez przejazdu, ale nie ma znaku drogowego, tak zwana ślepa droga. Przy czym w strefie zamieszkania tu mamy początek, koniec strefy płatnego parkowania, więc tu w tym miejscu teoretycznie wszystkie samochody, które w pasie drogowym parkują, nie mogą, z uwagi na to, że jest to wyznaczona strefa. Tak zwane przejście dla pieszych tutaj jest bardzo nietypowe, bo jest wykonane z kostki brukowej, białej, co sugeruje przejście dla pieszych, ale nie ma oznakowania D6 wskazującego, że to są pasy, więc to jest bardzo mylące dla pieszego. Jeśli chodzi o pierwszeństwo w strefie zamieszkania, no to klasycznie prędkość 20, parkowanie w wyznaczonych miejscach oraz ruch pieszych z pierwszeństwem. Mamy A7, która tutaj w ogóle nie powinna występować. Idąc dalej, kontynuując naszą pieszą podróż w strefie zamieszkania, mamy tutaj oznakowanie dla miejsca niepełnosprawnego, co powoduje, że w tym momencie jest ten znak zabrudzony. Tu jest kwestia utrzymaniowa w tym momencie. Po drugiej stronie są miejsca parkingowe wyznaczone między zjazdami. To powoduje, że parkujący samochód ogranicza widoczność przy korzystaniu ze zjazdu. Tu mamy dopiero na tym odcinku możliwość parkowania zaznaczonego poprzez znak pionowy oraz linie poziome. I tu występuje ten sam problem, co po drugiej stronie, że parkujące samochody wpływają negatywnie na widoczność przy korzystaniu ze zjazdów z posesji, a to jest w ustawie Prawo o ruchu drogowym, które wskazuje, że parkując samochód nie należy utrudniać widoczności w takich miejscach. Tu oczywiście z drugiej strony skrzyżowania mamy D1.
Teraz naprawdę by trzeba się było poświęcić, żeby przeliczyć, czy jest co najmniej 50 krawężników, bo nie dość, że ten znak tu w ogóle nie powinien występować, to gdyby się okazało, że on na wysokości posesji 17 jest dalej niż 50 metrów od krzyżówki, to w dodatku nie dość, że jest niepotrzebny, to mógłby być jeszcze źle ustawiony, ale sam błąd istnienia tego znaku wystarczy, żeby podlegał skasowaniu. Po drugiej stronie mamy możliwość parkowania, ale nie widać oznakowania D18, więc cały ten parking wyznaczony z oznakowaniem poziomym można wskazać jako błędny z uwagi na brak oznakowania pionowego. Cały czas powtarza się problem płatny, że jest to wklejka na tarczy D18. Dochodzimy do skrzyżowania i tu w tym momencie skrzyżowanie ponownie kolejne w strefie zamieszkania jest oznakowane niepotrzebnie znakiem D1. Też tutaj sugestywnie z kostki brukowej zostały zaplanowane w innym kolorze sugerowane oznakowanie P10 z białej kostki, nieoznakowane jako przejście dla pieszych. Tu nam się oczywiście przy prawej stronie kończy strefa płatnego parkowania, ale dalej jesteśmy w strefie zamieszkania. Widać, że to jest w miarę nowa przebudowa. Tu mamy koniec strefy płatnego parkowania, tam jest początek. Zgodnie z zasadami początek, koniec różnych stref, obszarów zabudowanych, to te znaki powinny być w jednym przekroju. Przynajmniej ja tak uważam, na wzór obszaru zabudowanego strefy 30 czy strefy zamieszkania, bo w jedną stronę jadąc mam strefę płatnego parkowania, w innym rejonie nie mam. To trochę niestosownie wygląda. Tutaj oczywiście można zauważyć, że droga była przebudowywana w innym terminie lub na podstawie innego projektu, bo mamy szare zjazdy i pomarańczową, jasną kostkę brukową dla chodników. Zjazdy do posesji są wykonane aż nadto, bo tu mamy dojazd do posesji 3, który jest w tym momencie, dobra, mógłby być, bo to jest zjazd do posesji obok budynku i zjazd do garażu. Jeśli chodzi o skrzyżowania w strefie zamieszkania, no to tutaj bez zmian, takie znaki jak widzimy na załączonym obrazku nie powinny występować. Jeżeli to jest chodnik, no to w tym momencie wstępnie można powiedzieć, że tarcze są zbyt nisko, poniżej 2,20. Powinno być to poprawione. Ok.
Jeśli chodzi o zmianę tutaj pierwszeństwa na tym skrzyżowaniu, to powinna być klasyczna reguła prawej ręki, ale widzimy tutaj po lewej stronie tło, tył blachy D1, T6. Oczywiście po prawej stronie droga bez przejazdu. Mamy informację w postaci D4A. Ten wlot rzeczywiście jest drogą bez przejazdu. Kwestia tylko, czy na pewno to jest droga publiczna, bo to jest dojazd do kilku posesji, ale jest oznakowanie skrzyżowania, więc najprawdopodobniej tak. Oczywiście tutaj, żeby nie przeszkadzać, mamy informację na wlocie, że to jest znak A7 z tabliczką. W tym momencie przyjmujemy z oznakowania w terenie, że to jest skrzyżowanie. Tu w tym momencie mamy kontynuację tej drogi. Oczywiście znaki D1 z T6A po drugiej stronie na trzecim wlocie jak najbardziej. Możemy się tylko upewnić. O, akurat tabliczka w porządku, tylko totalnie niepotrzebna w strefie zamieszkania. Dosyć duży kawałek, odcinek drogi, jeśli chodzi o strefę zamieszkania. Co się dzieje? Nie mamy tutaj, jak wszedłem do strefy zamieszkania, nie mamy żadnych elementów uspokojenia ruchu, żadnych mijanek, żadnych donic, niczego. No zdaję sobie sprawę, że na tym odcinku drogi mogą być te małe natężenia ruchu, głównie dojazd do posesji. Ten układ ulic tutaj rzeczywiście pełni funkcję takiego układu zamkniętego. Nie ma tutaj ryzyka, że będzie prowadzony jakiś tranzyt. Nie zauważyłem przystanków autobusowych, żeby jakaś tu komunikacja się poruszała w tym rejonie drogi. Trochę jestem za wcześnie, jeśli chodzi o układ, o pas drogowy, bo zielenina jeszcze sobie rośnie, więc albo to są łąki kwietne, albo jeszcze okołoletnie koszenie nie zostało tutaj zrealizowane. Ekipa musiała jeszcze nie dojechać. No albo zostały zasadzone kwiatki i trawy, które rosną wolniej. Kolejny element, który się tutaj notorycznie powtarza, jeśli chodzi o tą strefę zamieszkania, co jest ogromnym błędem. Cały czas stosowane oznakowanie pierwszeństwa. Znak D1. Sprawdźmy roboczo. O, i jeszcze w dodatku 2,20 niezachowane. Jak już tak roboczo, przynajmniej ja mam ustalone, że jeżeli ręką jestem w stanie dotknąć dolnej tarczy znaku drogowego, to znaczy, że jest coś nie tak. <coughs> Tu mamy oczywiście już tylko dojazd do kilku posesji i wyjazd łamany z tego skrzyżowania mamy na A7, więc możemy się wrócić Nie ma wyznaczonych na tym odcinku drogi parkingów. Każdy samochód parkuje na własnej posesji. Co prawda mogę chodzić środkiem drogi, no bo tutaj nie ma okoliczności zabraniających takiej sytuacji, no ale skoro są chodniki, no to już tak skorzystam. O, tu żeby nie deptać trawy. Upewnimy się, czy czasem nie doszło do dżingla, bo czasem jest tak. Oczywiście tarcza jest za nisko, ale przynajmniej oznakowanie jest prawidłowo, pokazuje, gdzie jest pierwszeństwo na tym skrzyżowaniu. Oczywiście te wszystkie znaki nadają się do wycięcia, bo są wbrew zasadom obszaru strefy zamieszkania. Wychodzi na to, że ten układ drogowy jest w strefie tylko zamieszkania, a nie płatnego parkowania. Więc gdyby coś, to można się tutaj gdzieś, jeżeli byłoby miejsce, zatrzymać. Tu znowu mamy źle oznakowane skrzyżowanie na wlocie D4A, chociaż widzę, że coś z daleka, coś jest nie tak z tym oznakowaniem, bo już jest, dobra, A7 jest, D4A jest trochę lekko jak gdyby pogięta. Zobaczmy, czy A7, tak jest. Druga folia A7, więc jest w porządku. Tu coś, jeśli chodzi o tą D4A, chyba coś została tutaj pokiereszowana. Możliwe, że się słupek przewrócił z powodu tego, że ktoś dobił. Mógł przejechać oponą samochodem i tylko postawiono słupek z powrotem do góry, co jest wyjątkowo dziwne, bo w strefie zamieszkania przy prędkości 20 na godzinę to tutaj no nie ma za bardzo jak poszaleć. Cały ten układ, ten blok uliczek został wybudowany na jedno kopyto, bo nawierzchnia jezdni ten sam rodzaj kostki, kolorów, plus oczywiście chodniki, co jest bardzo zastanawiające. Widzimy tutaj już powoli zarastające zielenią chodniki, czyli sygnał, że najprawdopodobniej ruch pieszych mimo wszystko jest tu w tym rejonie bardzo, bardzo mały i to powoduje, że to będzie zarastać. Więc zawsze mnie nurtuje pytanie, jeżeli wybudowano chodniki dla pieszych, to gdzie ci piesi teraz? Pytanie, czy nie dałoby się zrobić tylko chodnika po jednej stronie, szczególnie, że to jest strefa zamieszkania, więc tutaj pas drogowy był bardzo szeroki. Można było też przynajmniej przeanalizować możliwość wykorzystania drogi rowerowej, chociaż w strefie zamieszkania ruch rowerowy może być prowadzony jak najbardziej w ruchu ogólnym przy 20 na godzinach nic nie stoi na przeszkodzie. I tu jest największa bolączka tych stref zamieszkania, że można było przy budowie tego układu drogowego wykorzystać potencjał i wszystkie skrzyżowania zrobić jako wyniesione. To